Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i wspólnie kontynuujemy przygodę w Legacy of Kain Defiance. Wiemy, że Kain udaje się w stronę filarów, my Razielem również musimy się tam udać, ale najpierw musimy znaleźć wyjście z tego oto cmentarza. A zapewne nie będzie to łatwe, chociaż już widzę drogę, którą możemy się udać. Hmm, tam się coś kręci. Czy ty mógłbyś na to wskoczyć, mój drogi? Nie, nie chcesz ze mną współpracować. To nie, wypchaj się. Tutaj było oboz- obozowisko łowców wampirów, z którymi, no, można powiedzieć, że bez większych problemów się rozprawiliśmy. Nie stanowili oni jakiegoś większego wyzwania. Jak ja tam na górę mam skoczyć? Może tędy? Co ty na to, Raziel? Nie, tu jest ściana. Chociaż jej nie ma. No, gdybyś... Raziel, czy ty mnie posłuchasz? Popatrz, tu, przed tobą, przed tobą. A czy chociaż tutaj wskoczysz? Nie, tutaj nie wskoczysz. Cholera, jak ja się tam mam dostać? Ten odcinek zaczyna się...
This temple's facade hinted at some ancient vampire origin, for it bore the sign of the Reaver and was marked with the elemental symbol of light. The mystery of the Reaver might be answered within, but this edifice was too high for me to reach.
No ty sobie chyba jaja robisz, że jest za wysoko. Potrafisz latać. Chłopie. Wystarczyłoby tu wskoczyć albo gdzieś, powiedzmy, nie wiem. Tu. Chyba jestem zbyt uparty. Ale dobra, wiemy, że musimy posiąść element światła. Sprawa miała się podobnie w Soul Reaver dwa. Ale nie widzę tutaj nigdzie kapliczki. Dobra, może na razie z tego miejsca zrezygnujemy i... Hmm. Pamiętam, że ty mogłeś tutaj wskoczyć. Właśnie. Czy ty możesz tu, chłopie? Właśnie. Dobra, a czy mógłbyś wskoczyć tu na mu... Dobra, skoro tu nie chcesz, tutaj wskoczysz, ale co mi to da? Hmm, nic mi to nie dało. A jeśli wejdę do środka, czy coś się stanie? Tak naprawdę nie mam innego chyba wyjścia. Uuu.
Raziel, Raziel, fallen hero.
Renegade and traitor. What is this? How do you know me?
Raziel, what are you? Why should they know your name? You are nothing.
It seemed my method of entering the physical realm was not altogether original. But where had these beings come from?
Raziel, nieważne skąd oni przyszli, ważne gdzie ich wyślemy. Wow, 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 który tam coś strzela? Dobra, ten padł. Ho, ho, ho. Pięknie! Dobra, ten tutaj padł, tak więc właśnie. Zabierzemy jego duszę na wszelki wypadek, gdyby miał się odrodzić. Jeszcze tutaj ktoś? Nie. Dobra, drzwi zostały odblokowane, ale co z tego? Hmm, tutaj się nigdzie nie da wejść. Tutaj też nie, czyli nie pozostaje nam nic innego, jak iść tędy. Ktoś jeszcze chce skosztować mojego ostrza? <laughs> Wiedziałem, wiedziałem, że ktoś tutaj wyskoczy. Wow, wy ze ścian wychodzicie, no to pięknie. Kain wyciąga swoje ofiary ze ścian, moje ofiary wychodzą ze ścian. Papa. Szybko, szybko. Aha, dobra, on się po prostu zapadł. Spoko. Hmm, tu moglibyśmy wejść, a czy to mi coś da? Okej.
The Reaver did not seem to activate this orb. I had to find the means to enhance the blade further.
Nie, to już jest mój świat. Przejmuję go na własność. Szybko, Raziel. Tu jest. Dobra. No, chłopcze. Dziękuję. Dobra, czyli teraz albo światło, albo mrok. Jedno z dwóch. Które pierwsze odnajdziemy? O nie, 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 nie. Jeszcze raz nie. To będzie bolało, Raziel. To ja sobie może tutaj na wszelki wypadek zapiszę grę. Jesteśmy już w rozdziale czwartym. Dość szybko to idzie, muszę powiedzieć. Dolecisz? Dolecisz. Tylko pytanie teraz, czy ty tędy przejdziesz? Nie, nie przejdziesz tędy. Tutaj coś zrobisz? Nie.
Tutaj jakby brakowało właśnie tego jednego elementu, ale mm, tutaj nie ma już miejsca, do którego mógłbym się udać. Chociaż, czy tam jest przejście? Nie, tutaj nie ma przejścia. Hmm. Tędy przyszedłem. Brama się zamknęła za mną, tak więc coś tutaj muszę wykombinować. Czy tam jest ściana? Nie. Ten filar podtrzymuje cały sufit. Nie zniszczysz go. Nie, nie zniszczysz. Hmm. Przeskocz tutaj. Z tym filarem też nic nie zrobisz, raczej z jego resztką. Gdybyś wszedł na niego, byłbym ci wdzięczny. Dobra. Myślałem, że woda nas zabije. Hmm. Dobra. Zanurkuj. I być może pod wodą coś znajdziemy. Hmm. O, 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 coś było, coś było. Chyba że mi się przewi... Nie, nie przewidziało mi się. Ale czy ty gdzieś w jakimś sensow- sensownym miejscu wypłyniesz? Dobra, gdzieś wypłynęliśmy, tylko pytanie jest gdzie i czy... Miotam się, wiem. Akcja, żeby złapać, czyli teraz zrobimy sobie, jak mniemam, podest. Jest tarcza. Nie, z tym już nic nie możemy zrobić. Dobra. Nurkuj. I teraz znajdźmy miejsce tutaj właśnie. Gdzie jest to miejsce, gdzie mam to umieścić? Dobra, mogłeś tutaj wskoczyć, niech ci będzie. A czy ty wyskoczysz? Wyskoczysz. Świetnie, dziękuję ci bardzo. Zabierzemy sobie to. Odłożymy tarczę na miejsce. Dobra, te drzwi też nam się otworzyły. Czy tutaj jest jakieś... Jest! Te ujęcia kamery naprawdę sprawiają trudność. Otwórz. No, ty przynajmniej subtelnie otwierasz te drzwi. Ktoś tu jest? Halo? Ktoś chce bęcki? <laughs> Aha, mam was gdzieś. Nie zrobicie mi nic.
Dawać duszę. Ja ci dam, ja ci dam. Jeszcze żyje, no. Gdzie uciekał? Już? Już. Mm, jeszcze tak szybki rzut oka. Nic tutaj nie ma przydatnego. A przynajmniej ja nic przydatnego nie widzę. Raziel. No i kamero, kamero, ty mnie będziesz dobijać do samego końca. A teraz pytanie, czy ja mogę sobie tak po prostu... Mhm. Dobra, przejdź. Zabierz duszę. I teraz zapewne muszę z tego skorzystać. Tak. I powiedzmy tam. Tędy. Mm. Tędy. Nie. Nawet o tym nie myślicie. Spadać, spadać. Coś tu jest? Nie. Wow, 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 wow. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
This edifice, marked with the elemental light symbol, was clearly much older than the ruins in the rest of the cemetery. The door was far too high to reach, and to open it, it seemed the Reaver would need to be imbued with the power of darkness. Clearly, I had more to accomplish before I could discover what lay within.
No cóż, nie mamy łatwego życia, muszę powiedzieć. Gdzie się na mnie rzuca? No, Raziel, czy ty w niego trafisz? Dziękuję, dziękuję. I teraz pytanie, czy ja powinienem przejść do świata rzeczywistego, czy pozostać w świecie astralnym? Raziel, gdzie ty się tam zaciąłeś? Dobra, jak ja tutaj wchodzę, to wy do mnie nie podchodzicie, tak więc... Hmm. Dobra. Przebieranko. Wow, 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 wow. Co znowu? Kto mnie tutaj? Aha, to są łowcy wampirów. No, genialnie.
Dziękuję za duszę, dziękuję za duszę. Gdzie się tu ciśnie? Chodź tu. Mam dość tych twoich bomb. No nie, nie, nie dacie mi powalczyć, no. Dobra, kolejny padł. Kolejny padł. A ja za chwilę też padnę. Są jakieś dusze? Jedna tylko. Dobra. Ale z dwójką już sobie dam spokojnie radę. Szczególnie, że ten już padł. Co się tam chowasz? Dziękuję. No chodź tu. Ohohoho. Mm, dobra, teraz musimy pokombinować, co tutaj ewentualnie można zrobić. Tam się nie dostaniemy. Czy ktoś jeszcze tutaj żyje? Możemy ewentualnie tutaj się udać. I to chyba też uczynimy, ponieważ... Nie... O! Wejdziesz tutaj, ale... No nie ma szans, żebyś ty tam doleciał. Chyba że ja cię po prostu nie doceniam. Jak będzie Raziel? Na razie chciałbym, żebyś tu wszedł. Tak, tu. No nie, nie, nie. To nie ma najmniejszego sensu. Tak więc przechodzimy przez te drzwi. I teraz gdzie się znajdujemy? Okej. Nic tutaj nie ma, tak więc idziemy dalej. Dziękuję. Wow. Kamero, proszę cię, proszę cię, unormuj się. Wow, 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 coś ty zrobił. No, giń. Gdzie mi ze ściany wyłazi jeszcze jakiś? Po was. Raz. Ja ci dam we mnie czymś pluć. Jeszcze jeden tu jest. No, zgiń, przepadnij, maszkaro. Dziękuję.
Muszę powiedzieć, że masa drzwi tutaj jest naprawdę. Co destroy? Co destroy? Hmm, a czy... Dobra, może jeszcze raz. Dobra, to nie ma większego sensu. Przeskakuj szybko. <laughs> I co? Teraz będziecie tam stać, tak? Ja zrobię tak. Dziękuję. Ciebie się też pozbędę, a ciebie zabiję w taki oto sposób. Gdzie on zniknął? Dobra. Mniejsza o to, skacz. Otwórz. Nie będziemy się z nimi bawić, bo to jest po prostu strata czasu. Niech sobie żyją. Hmm, kolejna kapliczka. I co teraz? Co? Znowu wy... No bez przesady z tą ilością przeciwników, no. Gdzie ucieka? Hmm, to mi się podoba, naprawdę. O, właśnie, właśnie, właśnie. Bum. Kto żyje? Ty żyjesz. To już nie żyjesz. Dziękuję za duszę. Wszyscy? Wszyscy. Kolejne drzwi. No zmiłujcie się, zmiłujcie się, naprawdę. Co my tutaj mamy? Czy ja się tam mam dostać na górę? To jest awykonalne dla naszego bohatera. E, Raziel, doskoczysz tam? Ale tak szczerze, chłopie. Szczerze. Mm, nie ma innego wyjścia chyba. I cóż my mamy w tym momencie począć? Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to... Właśnie. Siup. Siup. I siup. Dziękuję bardzo.
Przebieramy się. Brawo, Raziel. Wyglądasz genialnie. Tylko czy ja tutaj będę mógł wejść od tak? Będę mógł. I cóż nas tutaj czeka? Będziemy musieli się niestety sami o tym przekonać. Na kogo ty patrzysz już? Mhm. Dobra, tym ja sobie podładuję nasze uderzenie, ale co mi to da? Nie, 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 gdzie ty spadłeś? Nie wiem, gdzie ty spadłeś, nie chcę wiedzieć. Już? Jeszcze nie. Mogłybyście się tak żwawo nie ruszać. Naprawdę byłbym wdzięczny. No, czy któryś do mnie przyjdzie? Już? Już. Hmm, i teraz pytanie, czy ja powinienem tam wejść? Coś może tutaj jest? Nawet jeśli tutaj coś jest, to kamera skutecznie uniemożliwia. Dobra, zobaczmy.
As I stepped through, I felt a sense of displacement as some arcane sorcery transported me away. This was clearly some ancient ruin of a vampire civilization. Perhaps here I would finally decipher the riddle of my destiny.
Raziel, nie liczyłbym.
Throughout these ruins, I found murals depicting the seminal events of vampire history. These scenes commemorated a great war between the ancient vampires and their rivals. In triumph, they banished their adversaries from the world and raised the pillars as the lock that binds them. The image of the Reaver was inscribed throughout this place, always depicted with reverence. The vampire's holy weapon was destined to be borne by their prophesied hero, for whom it was forged. But if this was my destiny, why had the Reaver tried to consume me?
Był głodny. Dobra, tutaj mamy to lustro. Tu, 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 tu. No, zapraszam. Nie ruszać się.
Czy ja muszę z wami walczyć, żeby jakieś przejście otworzyć, czy po prostu tak sobie wyskakujecie, żeby mi uprzykrzyć życie?
This scene depicted the appointment of the original vampire guardians, each summoned to serve when the pillars were raised. Each guardian is aligned to the principle of the pillar he serves, and the Balance Guardian is the axis of them all.
Czy tu leży jakieś ciało? Nie. A czy ty możesz tutaj coś zrobić? Nie wiem, strzelić w to? Nie, nic się nie stanie. Aha, okej, dobra. Już wiem, w czym szkopuł. Przechodź. Wow. Okej, na razie zwiedzimy tak to miejsce. To było bardzo mądre posunięcie. Mam nadzieję, że jeszcze można wejść na górę. Tylko najpierw chciałbym się pozbyć tych tutaj. No, giń. Jeszcze jakiś przyszedł. Skąd ty się wziąłeś? Padłeś? Jeszcze ty tylko. Wszystkie dusze do mnie. Dobra, chyba jeszcze ktoś tutaj jest. Hmm. Pytanie, w którym świecie pozostać? Mamy tutaj pełno możliwości. Nie, tutaj nie mamy żadnych możliwości, to po prostu jest jakieś pomieszczenie. Tutaj z kolei jest komnata. Dobra, wiecie co? Żeby się nie męczyć, wejdź tutaj. A, Boże, z deszczu pod rynnę. Ale już naprawdę wolę z wami walczyć. No, podrzuć, podrzuć i... Dlaczego ty tego jednego nie chcesz atakować? Powiesz mi, chłopcze? Ja ci dam, ty, jak, jak się odzywasz do mnie? Tu ma być szacunek. O, właśnie. Na to czekałem. Dobra, padł. Nie, nie padł. <laughs> Uderzył swojego. Ała, ała, ojojoj, to się za chwilę źle skończy.
Bierz te dusze, chłopcze. Coś pękło. Hmm. To może być dla nas wskazówka. Dobra, tu są te macki. Mackami się nie będziemy przejmować. One nam wielkiej krzywdy nie potrafią zrobić. Tutaj nic nie ma. Tutaj nie wejdziemy. Tutaj jest co? To pomieszczenie, w którym przed, chwi- przed chwilą byliśmy, ale nic sensownego się tutaj nie dzieje. Przynajmniej ja nic takiego nie widzę. Czy ja to mogę zniszczyć? Cholerne macki. W tym pomieszczeniu? Nie. Nie zacinaj się, nie zacinaj się. Dobra, wejdziemy na środek. Czy coś się stanie? Pięknie. Jedna macka zniszczona. Jeszcze ktoś? Nie. Mamy tutaj tylko dwa pomieszczenia. A coś jest... Raziel?
At last it was done. The Reaver was forged with darkness. As I felt this new power coursing within the Wraithblade, I knew that now the Light Temple would open to me.
Genialnie. A czy ty możesz tutaj wskoczyć, bo... Nie możesz. Gdzie powstała ta... Właśnie tu. Hmm. I teraz pytanie, gdzie ja mam się udać? <laughs> Nie. Nie. Na pewno tutaj nie wskoczysz. Nie wygłupiaj się. Sprawdzimy tak. Nie, też nie wskoczysz. No, ty sobie jaja robisz po prostu.
Mm. W takim układzie, gdzie ja powinienem się udać? Nie mam zielonego pojęcia tak naprawdę. Mm, jeszcze szybko może coś wykombinuję, żebym przynajmniej miał jakieś pojęcie na przyszły odcinek. No, przecież... Raziel, serio? Nie bądź świnia, wskocz tam. Nie, tu nic nie ma. Tutaj się nic nie stanie. Dobra. Niestety jestem zmuszony w tym momencie zakończyć ten odcinek, ponieważ nie wiem, co mam dalej robić. Tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym. Trzymajcie się, na razie.